Witajcie kochani na kanale Flow Yoga. No i mamy święta, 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 święta. Cóż to za czas jest dla nas? No, najpewniej czas, w którym zupełnie wszystko przyspiesza i my przyspieszamy i chcemy koniecznie ze wszystkim zdążyć i ze wszystkim być gotowi lepiej niż i bardziej niż normalnie. I sama jak obserwuję siebie, to widzę, że po prostu to nakręcenie już jest w takim, na takim poziomie, że za chwilę yy, nastąpią święta, wszyscy są zmęczeni i marzymy tylko o tym, żeby się położyć i odpocząć. Więc zadbajmy o to, żeby ten czas świąteczny był takim momentem, gdzie spotykając się z bliskimi, bo na to czekamy przecież cały rok i zawsze wszystko przepięknie nam wychodzi i wszystkiego jest pod dostatkiem i wystarczająco i zdążamy, żeby do tego czasu dać sobie moment na to, żeby odpocząć, żeby w tym pędzie, kiedy chcemy ze wszystkim zdążyć, zrobić sobie chwilę przerwy. Dosłownie pięć minut. pięć minut przerwy przed świętami. Zobaczcie. Połóżmy się na macie i unieśmy sobie nogi w górę, ręce rozkładając do boku. Może przyjdą nasze dzieci i będą chciały z nami poleżeć trochę. To jest pięć minut. Można zakręcić kurki na kuchence gazowej, wyłączyć piekarnik na chwilę, miksery, odkurzacze, cokolwiek innego, co powoduje, że jesteśmy w ciągłych czynnościach. Więc wyłączmy teraz na pięć minut to wszystko. Połóżmy się, unieśmy nogi w górę i teraz powolutku przenieśmy sobie obydwie nogi do jednego boku, a teraz w górę i do drugiego boku. I znowu w górę i na bok. Co tutaj się dzieje w tym ćwiczeniu? Po pierwsze leżymy. To bardzo fajne jest leżenie. Masujemy sobie plecy, odcinek lędźwiowy. Nogi, które mamy w górze, nam odpoczywają, bo jesteśmy w pracy, bo chodzimy na zakupy, bo robimy ciągle w domu, stoimy albo cały dzień siedzimy przy biurku, więc te nogi teraz nam odpoczywają. Zabezpieczamy je przed żylakami, dajemy im chwilę wytchnienia. A to ćwiczenie, kiedy tak się przetaczamy z boku na bok, Daje nam odprężenie dla naszego odcinka lędźwiowego, który jest najbardziej obciążoną częścią ciała. Najczęściej właśnie w tym okresie. Więc możemy te nogi trzymać nisko, możemy trochę wyżej, możemy sobie jedną nogę i drugą przetoczyć, jedną i drugą, i jedną i drugą. Możemy mieć ugięte nogi w kolanach. Po prostu się przetaczamy. Pozwólcie sobie na takie trzy cztery minuty każdego dnia, kiedy jesteśmy w absolutnym ciągu robienia milionów rzeczy. Kiedy chcemy, żeby to wszystko pięknie nam wyszło, dla całej rodziny, z sercem, z miłością. Ale pamiętajmy też o, o sobie. Zadbajmy o siebie. Z boku na bok, nic więcej. I na chwilę jeszcze nogi w górę. Możemy delikatnie powytrząsać sobie stopami. Możemy dodać do tego ręce, żeby nasze nadgarstki odpoczęły. I wystarczy. I na trzy głębokie wdechy i wydechy do pozycji martwego ciała, czyli po prostu leżymy. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech. I długi wydech. Tak jakbyśmy to wszystko teraz puszczali. Wszystko spływa do ziemi. Całe to zmęczenie, ten pośpiech, ten, ta gonitwa taka, to takie przyspieszenie i że chcemy naprawdę dużo i wszystko i zdążyć. Wypuśćmy to do ziemi. Wszystko nam pięknie zawsze wyjdzie. Ze wszystkim zdążymy. Ostatni raz wdech i wydech. I powoli przetoczmy się na bok. Przejdźmy do siadu. I powiedzcie mi teraz, jak się czujecie. No i można wracać do czynności. Albo jeszcze chwilę posiedzieć, albo jeszcze chwilę poleżeć. Życzę Wam spokoju przed świętami i w święta również. Dziękuję.